I cześć, siema, z tej strony McPatryk1995, tak jak możecie zauważyć, jest kolejny odcineczek serii Zagrajmy w Batman Arkham City. Tak, i w tym odcinku musimy ratować tych całych policjantów. Tylko jest jeden problem. No, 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 Charizard. Easy.
Sorry, Batman. Did I forget to mention my little friend down there? Meet Who'd have thought a big fish could be so useful? Not me, that's for sure. He's like a mobile garbage truck. Whatever I drop in that tank just vanishes.
Czekajcie, ja najpierw pójdę tam, bo nie wiem, czy się dobrze wczytało.
Problem gone.
Jezus Maria, co tak zaczęło przycinać nagle? Jest niemożliwe.
The undercover cops need my help. If I leave them in the ice, they'll freeze to death.
No zobacz. Dobra, to jest Kraken. Dobra, idziemy najpierw prawo, znaczy no. Ej. Batman. No nie. I tak jakby mi się trochę umarło. Jakby mnie trochę... Bo chciałem tam skoczyć.
Someone cut the mask off his face. No need to be gentle.
Spróbuj ponownie. Nie wiem, czemu tak zaczęło ścinać, nie mam pojęcia. Nigdy nie miałem takich problemów z tą grą. Ojej, ojej, ojej. No dobra. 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 Damy jakoś radę. Wolnij Freeza z rąk pingwina w muzeum. Ratuj pozostałych tajnych policjantów i chyba jakoś tak tam, ale Batarang. Jakoś za bardzo mi to nie daje.
Ty te, dobry. Ciągnij, ciągnij, Batman. No nie wiedziałem, że tak się da. Dobra, już, już. Hehe.
Please, someone, help me!
No dobra, już, już, chill out. No już myślałem, że tego nie... Jezu, czemu ci policjanci są grubi? Co tu jest?
The undercover cops need my help. If I leave them in the ice, they'll freeze to death.
Czyli tutaj nie ma sensu wchodzenia. Okej. Ciągnij, Batmanku, ciągnij.
Over here.
Aha, dobra, tam jest. Dobra. Jeszcze tak na to muszę wejść. Wow, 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 Batman, ty się nie zapędzaj tak.
I'm over here.
Widzę cię, kolego. No, jeden niegruby.
What now?
Ugh, so cold. Where did Penguin get that gun?
He stole it from Mr. Freeze. I'm getting it back.
No już chyba mogę iść, nie? Tak, nie ma nikogo już więcej. No i dziękuję. Prawda? No. Nic nie gada, więc jest git. A ja się napiję tak, żeby gardziołku nie zaschło. A jeszcze raz.
Hello, Batman. I know it's you. What is it? Finally grown a pair and come to find me.
Ach.
Well, good luck. Stay still, you wanker!
Penguin's position is too strong.
O.
I need to find a way to disable his gun. Maybe its maker will have the answer.
You want some? Come get it!
I twórca mi powie, tak?
Stay still, Batman! Hold still, Batman! Help me! Tell you what, Batman. I'll give you this one for free.
A.
Come and have a go. If you're not scared, that is. Come on then, son. Give me your best.
Dobra, jednak to nie podziała.
The ice blasts are too strong. I should go find Freeze, see if he knows how to defeat his own weapon.
Czyli muszę stąd wyjść, tak? Tak to nie był najlepszy pomysł.
This place is mine. Piss off out of here.
Pozór bardziej pasuje do tego. No, no nieźle. Coś się zmieniło, nie?
Dokładniej. I tutaj wchodzimy, bijamy niczym kutacz w ciasto. Nie no, Freeza trzeba ratować. To jest w ogóle taki trochę...
Come on, Batman, we're right here.
You need your Bobby.
Taki trochę paradoks, nie sądzicie? Znaczy, no może nie paradoks, ale no...
Hey, what's he doing?
He's got some kind of computer thing.
Coś takiego dziwnego, że musimy... Prehistorik? Prehistoria. Prehistorik, no tak.
Come on.
I'm here. How'd he do that? You said he couldn't get...
No. Dziwne, że musimy w ogóle łapać, znaczy ratować złoczyńcę, który no, teoretycznie jest zły, no. Okej. Dobry, dobra orężatka, znaczy taki soczek, taki. Takie nie wiadomo co to. Pokój wojenny. Pingwin! Klasyka. Fajnie, podoba mi się ten ślizg. Joker. Pingwin. Tu nie mam pojęcia.
Surely no introduction is necessary. A prize-winning cryogenic scientist pushed to the edge of sanity by a desire to help his poor dying wife. Or an old man captured by me and stuck on the grill. Surely no introduction is necessary.
No, czemu nie mogę go uratować?
Cryogenic scientist pushed to the edge of sanity by a desire to help his dying wife.
Czy się zbugowało?
Or an old man captured.
Kolejny pan młot.
I shall slice you into pieces, American.
American.
<laughs> You look so strong. You're not so strong. I kill you with one hand. Look at you. How can you beat me?
Kurde.
I shall kill you.
Kurde. Ło. Dobra, już padł. Tu mamy jednego z głowy. No. Aha, nie. To tylko opowiada. Waje. A tu coś jest? Tytan. Skąd on wziął tytana? Hakujemy znowu po raz kolejny. Mikrofala. Freeze.
Joker's cure. Where is it?
Forget the clown. I want Cobblepot. He has my suit, my weapons. I'll end him for what he's done to me.
Penguin's mine.
Oh.
You need to stay focused on that cure, or innocent people will die.
You don't understand. I cannot complete my work without it. I must have it. Everything depends on it. Everything.
Penguin is protecting himself with your ice gun. How do I get past it?
Do I look like a fool? Why would I tell you that?
Because if I can't get past it, I won't help you get your suit. Think about it, Victor. You don't look well. If you're gone, what will happen to Nora?
Leave my wife out of this, Batman. Don't let this situation fool you. We are not friends. No!
Today is not a good day to push me, Victor.
Stop! There's a security override chip I built into the suit to stop anyone using my weapons against me.
How did that work out for you?
Why don't you go get the security override and figure out a way to stop him yourself?
It's been a pleasure, Victor. Keep thinking about that cure. I'll get you your suit back.
Czyli teraz musimy zdobyć ten chip. Ta lokalizacja, no to jest tak, jak myślałem. Tak jak myślałem, naprzeciwko tego. No ale w sumie spoko, spoko misja, mi się podoba strasznie. Współpracujemy z Freezem, znaczy Freeze nie ma wyboru. Musi z nami współpracować, bo inaczej zdechnie. No bywają takie sytuacje. Wow, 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 chillu.
Hello, Batman. Can you hear me? Of course you can. Thought you'd like a little entertainment to go along with the ice game. Tell 'em your name, son. Yeah? Screw you. Oh, this piggy's still got some life in him. Good. Let's hear him squeal.
Wheel. What you're hearing is the sound of an undercover cop having his fingers frozen to sub-zero temperatures. Now, I wonder what would happen if I take this hammer and... Well, what do you know? His whole bloody hand explodes!
No to już jest trochę wredne. Ale to w sumie norma. Się nie zadziera z pingwinem. W ogóle znikł. Oj.